Hejka, kochani! W dzisiejszym odcinku y, są tutaj nowe konisie, ale będziemy musiały pisać, bo moja koleżanka mnie nie słyszy, a więc od teraz muszę pisać. Okej, to jak widać, muszę pisać. Eee, no tak. Muszę pisać, bo moja koleżanka mnie nie słyszy. A więc jak, jak wam się podoba ten konik? Dla mnie spoko. Jak widać, tak się zmienia na czarno. W sumie ten mi jakoś nie pasuje, ale zobaczę. O, właśnie coś mi się zepsuło, bo nie mogę ten. Ale tak się oto ten zmienia, a ten drugi. W sumie nie wiem, którego bym sobie <laughs> chciała kupić, bo obydwa są piękne, a obydwóch to ja sobie nie kupię, bo one są oczywiście drogie, jak powinny być tanie. Dla mnie powinny być tanie, bo nie wiem, ten mi się w sumie tak nie podoba jesień. Nie, jesień, nie wiem, zima, nie wiem. Ech. Co? Aha, ale nie o to mi chodzi, że Angeliki czy coś. Dobra. W sumie ja jeszcze ich nie kupiłam, ale w sumie chcę kupić. I napiszcie mi w komentarzu, w komentarzach, napiszcie mi, którego, jak byście je nazwali. Antheja, co? Dziwne, nie wiem, jak to się czyta, ale nie wiem, czy chcę tego sobie kupić, bo dwóch nie kupię, jak zazwyczaj, bo kiedyś sobie kupiłam dwa na odcinku.
Ale macie link w, w tym, e, dobra, w komentarzu. I napiszcie mi w komentarzach, jakbyście go nazwali. E, bo ten dla mnie wygląda w sumie jak jesień, a tamten to bardziej jak zima. E, no i nie wiem. Dobra, to zostawcie pięćset tysięcy łapek w górę i kto jeszcze mnie nie subskrybował, ma czas. A więc subskrybujcie, papatki!